W połowie grudnia będziemy mieli na biurku przygotowany dla pani prezydent projekt budowlano-wykonawczy, który będzie podstawą do uzyskania pozwolenia na budowę. W związku z tym jesteśmy w stanie ogłosić przetarg na początku przyszłego roku i na wiosnę przyszłego roku ruszyć z przebudową pierwszego z odcinków ulicy Piotrkowskiej. Chcemy zacząć od skrzyżowania Piotrkowskiej z Aleją Mickiewicza i Aleją Piłsudskiego. Ten projekt ma doprowadzić do tego, że Piotrkowska się radykalnie zmieni. Przede wszystkim w tym sensie, że będzie węższa jezdnia na ulicy Piotrkowskiej, ograniczona do możliwie najwęższego pasa ruchu w każdą stronę. Będą szersze chodniki, wyposażone w tak zwane meble miejskie i zieleń miejską, która ma posłużyć no, oczywiście temu, żeby waloryzować przestrzeń publiczną, żeby chociażby można było usiąść na ulicy Piotrkowskiej, ale myślę, że przede wszystkim temu, żeby eksponować to, co jest najważniejsze, czyli właśnie architekturę dziewiętnastowieczną tego miasta.
Przede wszystkim nawierzchnia zarówno jezdni, jak i chodników będzie wykonana z, z lepszych materiałów, czyli z naturalnego kamienia, granitu. Beton się nie sprawdził, wiemy to już i, i musimy robić z takich materiałów, jakie wytrzymają wieczność i z jakich się robi tego typu przestrzenie w innych miastach w Polsce i na świecie. Kolorystyka powierzchni ulicy będzie bardzo stonowana, czyli elegancka, niejaskrawa, po to, żeby stanowić dobry fundament dla eksponowania architektury kamienia. Również oświetlenie będzie zaprojektowane w ten sposób, by jednocześnie oświetlać i ulicę, i te kamienice. Poza tym cała Piotrkowska e, od e, Mickiewicza do Placu Wolności będzie miała jednolity charakter. Nie tak jak obecnie, e, kiedy składa się z, z, z różnych stylistycznie odcinków. I meble e, będą, ja bym przynajmniej chciał, żeby meble były również bardzo e, stonowane, nieagresywne, nie stanowiły konkurencji dla architektury ulicy Piotrkowskiej. Również będzie inny model ogródków nieco gastronomicznych, które w całości wtedy zmieszczą się na szerszych chodnikach. Będą podzielone na dwie części, czyli wąski pas przy elewacji, potem przejście dla wszystkich i druga część ogródka od strony chodnika, który jest przy jezdni.
Specjalny zespół, zespół prawników pracuje nad specjalnymi regulacjami dotyczącymi ulicy Piotrkowskiej. Chodzi nam o zadbanie nad, ogólnie nad zapanowanie nad estetyką nad, nad, na, na ulicy Piotrkowskiej. To dotyczy tych wszystkich reklam, które pojawiają się bardzo dziwnych. Niby mamy strategię, mamy, yy, mamy tam określone, yy, określone wytyczne co do tego, jak powinno wyglądać, natomiast diabeł tkwi w szczegółach. Jeżeli nie znajdziemy właściwego prawa, które będziemy mogli oddziaływać na bezpośrednio zainteresowanych, to nawet najpiękniejsza strategia bez dobrego prawa i Skuteczności jego egzekucji nic nam nie poradzi. Być, że tak powiem,
Ale pomnik nie zniknie.
Nie no, skąd?
utwardzone, żeby można było już nie zrobić bubla, tylko kostkę, która przetrwa, jak powiedział.
No przecież to w ogóle sobie tego nie wyobrażam. Natomiast rzeczywiście, że trzeba będzie o niego dbać, bo jego formy nie zmienimy, to znaczy zmienimy e, technologii kostek i o ile
Tak, proszę? Drzewa będą. Będą.
Czyli była to
cała
Nie, nie, ja liczę, że to jest
droga
ta, ta, ten odcinek
inwestycja dwuletnia, czyli jedna
zwana strefą
Piotrkowskiej
część
zamieszkania,
będzie
w przyszłym roku,
znaczy strefa zamieszkania i wówczas
dynamiczna,
następna, czyli koniec dwa tysiące
każdy łącznie z pieszymi mógł się
krawężniki, to pomnik ten
trzynastego, mówię
przemieszczać również po ciągu jezdnym, co by
jeden odcinek
czternastego.
znaczyło, że samochód, kiedy musi, wjeżdża, rowerzysta wjeżdża, ale jakby pierwszeństwo zawsze ustępuje się pieszemu.
pozostanie z kostek betonowych z tymi odpowiednimi kostkami, bo ludzie naprawdę żyją pięknie i
Dlatego się nie zmieni.
Ale to jest jakby w kolejnym, w kolejnym etapie.
Środka nie zmieni.
W pierwszym etapie jest na chodniku piesi, a na jezdni rowerzyście w dalszej kolejności inne pojazdy.
Ja nie mogę, dla mnie podstawą musi być dbanie
A co się zdarzy do końca przyszłego roku? Nie wiem, kiedy ten remont się zaczyna?
będzie, żeby zapewnić w miarę dostęp nie tylko
To jest czerwiec, to jest maj.
To, kiedy on się dokładnie
lodziarstwu, ale
Mhm.
zacznie, jest uzależnione od
mieszkańcom mającym również o biznesie,
Przetarg i...
właśnie procedur przetargowych, to znaczy ile będzie odwołań, czy one będą i tak dalej.
Nie wiem, chcecie czerwiec, lipiec?
W tym roku, w tym roku będziemy mieli pozwolenie na budowę, czyli tą podstawę, która umożliwi.
Wyłączając jak, niejako na dłuższą okres spowodujemy znowu zapaść, jeśli chodzi o, o, o biznes, który mieści się przy Piotrkowskiej, bo dla mnie to
Tak, to jest obowiązek jest.
Nie pamiętam, nie przeszkadza.
jest bardzo ważne, żeby te, te restauracje, puby, sklepy, które przetrwały, które w tej chwili wreszcie odzyskują oddech z tego, co słyszę od bezpośrednio zainteresowanych, żeby miały szansę normalnego funkcjonowania.
Spokojnie edytor sobie poradzi. Niech się dzieciaczek poza przesłaniem trójką do drukarki.